Tego elementu infrastruktury jeszcze w swoim systemie inteligentnego domu nie kontrolowałem. Dzisiaj będziemy podpinać system zraszania, system nawadniania do Apple HomeKit. Zapraszam. Na warsztacie pojawia się kolejne akcesorium z systemu EVE, dzisiaj EVE Aqua, czyli taka mała skrzyneczka, którą będziemy nakręcali sobie gdzieś na kran, na źródło wody i za pomocą fal radiowych będziemy łączyli to ze swoim systemem inteligentnego domu. No i w tym inteligentnym domu będziemy mogli ustalić różnego rodzaju timery, które będą służyły temu, żeby nasz ogródek zawsze wyglądał ładnie. Do łączności będziemy mogli wykorzystać system znany i lubiany Bluetooth, ale również nowy, obsługiwany przez jeszcze niewielką liczbę urządzeń, czyli wbudowany jest obsługa łączności bezprzewodowej w protokole Thread. Aktualnie protokół Thread obsługuje Apple T V cztery K oraz HomePody Mini. Nie musicie oczywiście posiadać zarówno Apple T V, ani HomePoda, ponieważ również urządzenie to współpracuje z protokołem do tej pory nam szeroko znanym, czyli z protokołem Bluetooth. Tak więc możecie, ale nie musicie posiadać mostki, które obsługują Thread. Jeszcze w trzech zdaniach o protokole Thread, a mianowicie protokół Thread tworzy nam sieć typu mesh, czyli na tym przykładzie, jak widzicie, te urządzenia, które mają stałe zasilanie, na przykład gniazdka, mogą przedłużyć sygnał tych urządzeń, które nie mają bezpośredniego połączenia z mostkiem. W tym, w tym, w tym przypadku jest to HomePod Mini. Tak więc ta sieć w prosty sposób tutaj też jest zaprezentowana, że to urządzenie, które jest na zewnątrz, nie ma zasięgu. Po dodaniu takiego gniazdka ten zasięg jest jak gdyby generowany i cała sieć jest podłączona w jeden działający system. Aby wpiąć się do sieci wodociągowej, potrzebujemy tak naprawdę zwykłego kranu, który ma końcówkę trzy czwarte cala. Możemy również użyć różnego rodzaju przejściówek, żeby takie trzy czwarte cala na koniec otrzymać. Będziemy mogli przewidzieć, ile zużywamy wody oraz sterować to automatyzacjami. W zestawie znajdziemy instrukcję w języku polskim, aby podłączyć urządzenie do sieci wodociągowej i do naszej sieci Apple HomeKit. Finalnie gdzieś na ogrodzie będzie to wyglądało tak, że z jednej strony urządzenie nakręcamy na kran, a z drugiej strony mamy złączkę taką klasyczną do przewodów do nawadniania. W środku znajdziemy kartkę, na której znajduje się kod Q R do podłączenia tego urządzenia do naszej sieci Apple HomeKit. Jest samo urządzenie. Na dole mamy wyjście, na górze mamy wejście, mamy również no, klasyczny, można by powiedzieć, element, czyli przejście z takiego przyłącza gwintowanego na takie klasyczne przyłącze ogrodowe, którym będziemy podłączali węże do nawadniania, czy będziemy się wpinać do systemu nawadniania. Mamy jeden przycisk, który będzie obsługiwał całe e, urządzenie. Od spodu znajdziemy informację, w jaki sposób dostać się do środka tego urządzenia, tak żeby podpiąć baterię. Po otwarciu znajdziemy miejsce, gdzie będziemy instalowali dwie baterie typu A A. Takie baterie znajdują się w zestawie, tak więc nie musimy ich brać ze swoich zapasów. Po włożeniu baterii urządzenie już jest gotowe do sparowania i możemy przejść do aplikacji, aby je włączyć do naszego systemu Apple HomeKit. Aby to uczynić, możemy użyć aplikacji systemowej domu, ale również możemy wyposażyć się w aplikację EVE i wykonać to za pomocą tej aplikacji. Ja w ten sposób Wam to zademonstruję. W momencie, kiedy przejdziemy i wybierzemy opcję Dodaj akcesorium, zbliżamy, sczytujemy kod Q R i oczekujemy na podpięcie urządzenia. Taka operacja będzie trwała mniej więcej około minutę. Następnie wybieramy miejsce, gdzie będzie to akcesorium widoczne w naszym domu, wybieramy jego nazwę i przechodzimy do dalszej konfiguracji. Na samym końcu otrzymujemy instrukcję, jak należy to urządzenie przyłączyć. Również możemy zweryfikować, czy nie ma aktualizacji. W moim przypadku aktualizacja się pojawiła, tak więc również aktualizację zainstalowałem. Jak widzieliście, mieliśmy aplikację na telefon, ale również dostępna jest aplikacja na tablet, tak więc żeby było nam wygodniej, będę pokazywał na tej aplikacji, jak to urządzenie skonfigurować i jak ono funkcjonuje. Podłączone, skonfigurowane, trzy dni pracowało. Możemy sobie sprawdzić stan baterii, możemy przejść do ustawień. W tych ustawieniach będziemy mogli sobie no oczywiście zmienić nazwę, przyłączyć do innego pokoju. Możemy również ustawić ilość wody, jaka przepływa przez to urządzenie na minutę. Ja sobie sprawdziłem, u mnie to jest dwanaście litrów przy moim systemie nawadniania. Sprawdziłem sobie wodomierz przed uruchomieniem, po uruchomieniu na dziesięć minut przedzieliłem to na dziesięć i miałem ilość wody, którą zużywam na minutę, tak więc te wszystkie parametry będą nam potrzebne do tego, żeby urządzenie nam obliczało, ile wody zużywamy. Możemy zablokować przycisk, który się znajduje na urządzeniu, żeby dzieci na przykład nam nie włączały systemu nawadniania. Możemy sobie sprawdzić wersję oprogramowania. W sekcji Watering możemy sobie włączyć ręcznie na on, jeżeli chcemy uruchomić bez żadnego timera. No i sekcja ustawienia timerów. U mnie jest, jak widzicie, jedna godzina przed wschodem słońca i czterdzieści pięć minut po zachodzie słońca. To będzie wszystko dynamicznie w zależności od pory roku dostosowywane. Możemy sobie również dodać timery takie, że wskazujemy konkretną godzinę i przez ile minut ma być nawadnianie. Urządzenie również nam przygotowuje takie jak gdyby dwa skróty dla Siri czy dla aplikacji Dom, żebyśmy mogli na przykład w momencie, kiedy jest deszcz, przesunąć o jeden dzień całe nawadnianie, bo jak pada, to po co nawadniać. Również mamy informację, ile wody zostało zużyte na takim grafie. Możemy się w to kliknąć i widzimy każdą dokładnie godzinę, kiedy było uruchomienie, ile litrów wody na podstawie tego, co żeśmy ustalili, zostało zużyte. Tak więc te wszystkie elementy, na te wszystkie elementy mamy wgląd i w każdej chwili możemy je zweryfikować. Urządzenie działa w ten sposób, że ustawiamy mu czas zadziałania, czyli nie ma tak, że włączamy od do, tylko włączamy o której godzinie i przez ile minut ma pracować. Jest to zrozumiałe, żeby no, nie powodować nadmiernego zużycia wody. Możemy również sobie pooglądać, ile w danym dniu wody żeśmy zużyli i możemy sobie to skalkulować, ile to nas będzie później kosztowało. Oczywiście całość możemy zautomatyzować za pośrednictwem normalnej, klasycznej aplikacji Dom. To urządzenie również będzie w, w aplikacji Dom widoczne i w tej aplikacji możemy sobie zdefiniować różnego rodzaju automatyzację. Jeżeli na przykład mamy pomiar wilgotności gleby, możemy uzależnić nawadnianie od wilgotności gleby. Tak więc tutaj możliwości HomeKita są takie, że naprawdę dużo scenariuszy możemy zrealizować przy pomocy tego urządzenia, korzystając z różnego rodzaju czujników, które gdzieś tam na zewnątrz zamontujemy. Podsumowując, u mnie zostaje na testy, będę badał, jak to się wszystko spisuje. Na pierwsze trzy dni wszystko wygląda ok. Was tradycyjnie zachęcam do komentowania, tradycyjnie zachęcam Was do oceny filmu, jak i do subskrypcji kanału test hub kropka p l.